Uwaga, witam was wszystkich w nowym odcinku, dzisiaj sobie zagramy z Korniszonem.
Hej.
Ja jestem ten rudy, dobra, to lecimy. Bum, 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 bum.
Ale ty u mnie nie jesteś rudy, jesteś u mnie Kashim. A ja mam maskę.
Dobra, gdzie ty jesteś? Dobra, chodźmy, idziemy.
No ja. <laughs>
Musimy pójść na build Battle. Ogólnie, żeby nie dostać 0 punktów tak jak ostatnio.
Dobra, ja ci w tym pomogę. Czekaj. Dobra, chodź, chodź do party.
Czekaj, muszę się... Okej, kliknij tutaj i dołączyłem, dobra. Okej.
Round one.
Spoko.
Tylko weź, współpracuj ze mną, okej?
Będę współpracował. Na odcinku będę akurat. Wiesz, bo jestem na YouTubach, tak.
Akurat. <laughs>
I wiesz, jest taki stresik.
Wow. A, ty jest sławny.
Czekaj, chyba mnie dużo słychać, dobrze mnie słychać, dobra. Bo tak sprawdziłem jeszcze.
Jest git.
Bo tam na tym filmiku mnie w ogóle nie słychać było, tak słabo mnie było słychać.
No, strasznie. Strasznie cicho.
Prawdopodobnie było tak, że wiesz, że musiałem mówić tam ciszej i dlatego tak wyszło.
Dobra.
Dobra.
No, dobra.
No, coś do mnie napisał.
Wiesz, że przegramy. Wiesz o tym. Tak?
No.
<laughs> No.
Dobra. Dobra, no to czekamy. Ogólnie. Czekamy.
A few moments later.
Dobra. Let's go.
Musiałbym ogarnąć jeszcze.
Idziemy. Czekaj.
Ja bym dał butelka wody.
Butelka wody. Same. Już biorę szkło.
A to brzydkie słowo, ale są.
Nie będzie?
Ej, to są... Co? Butelka wody jest, czy...
Co?
O, butelka wody, dobra.
Dobra, nice, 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 nice.
Dobra, butelka wody.
Dobra, zrobimy butelkę wody.
Okej, ej, bez kit, a...
<laughs>
Czekaj, ej, ja mam wodę.
Co?
I my musimy ogólnie, czekaj, weź te szyby. O, dobra.
Co?
Robimy tak, że ja wleję tu wodę. W sensie ty zrób coś takiego, że... Wiesz, dajesz tutaj. Wiesz, o co chodzi?
Nie.
<laughs> No patrz, bijesz to tu, co nie?
Tak. <laughs> Czekaj.
Tak bum, bum, bum i ja wlewam wodę.
No, nie wyszło, czekaj, weź to zrób. Czekaj.
Czekaj, gdzie są te szybki?
Nie, tam to zabuduj, ja to zrobię, ja to zrobię.
O dobra, jest tutaj, jest gles.
Zabuduj tamto. Bo tamto wygląda źle, tamto zabuduj.
Dobra, czekaj.
Ja ogarnę.
Czekaj, ja już to zniszczę.
Dobra, ja to zniszczę. Dobra, żeby nie było śladów tutaj żadnych. Siup, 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 siup. Czy to się nagrywa? Michał, sprawdź, to się nagrywa. Nagrywa się. 3 minuty filmu. Dobra. Dobra, i teraz... O właśnie, o to mi chodziło. I teraz patrz. Ja teraz tam wskoczę.
O, widzisz?
I tutaj...
Jeszcze nie, jeszcze nie. W sumie dobra, rób to.
Teraz dobrze. O, dobrze, dobrze.
Rób to.
Dobra. W sumie lać wodę już mogę, czekaj. Czekaj.
Mhm.
Się tam nie przejmuj, nie zaleję cię jak coś.
No raczej się to nie przejmuje, nie? Dobra, czekaj.
Dobra. Możesz potem polecieć tam też z tym swoim... Stamtąd gdzieś, ten odcinek, z którego wrzucę. Chociaż nie wiem, kiedy go wrzucę.
Dobrze.
<laughs>
Okej.
O, dobra, tylko to będzie taka wielka butelka w sumie.
No o to chodzi. Ej, wiesz co, a może sobie... <laughs>
Ej, bo się utopił. Się utopił.
No, idź tam!
Czekaj.
Wodę wlej! O, shit.
Czekaj. Czekaj, stop ktoś napisał.
No, czekaj, ja zrobię... Wiesz co, ja zrobię...
O, dobra, wlałem.
Flagę Rosji, to będzie woda, to nie będzie woda, to będzie woda. Okej?
No dobra. <laughs> Dawaj.
<laughs> Czekaj.
I napisz Russian Federation.
<laughs> Nie!
No tak.
Weź, no czekaj, to napisz to. Ja ogarnę flagę Rosji. Muszę z wełny.
Albo czekaj.
Czekaj.
Gdzie to jest tabliczka?
Tutaj.
Czekaj.
Biała wełna, tutaj niebieska wełna, czerwona wełna, idealnie.
I mam pomysł. To co Ruscy piszą na CS-ie.
<laughs> Dobrze.
Albo nie, nie napiszę, bo to będzie brzydkie.
A!
Bo mi potem skasują film.
Tak, już jasne, skasuję ci film.
Tak, tak. Ale ile było takich przypadków na YouTubie, co? 4 minuty w ogóle.
To spokojnie.
Ale najgorsze jest to, że ty potem na tym filmiku zobaczysz, co ja chciałem napisać. <laughs>
Wiem chyba, co chcesz napisać. Wiem, co chciałeś. Ja to wiem.
Zobaczysz na filmie. Zobaczysz na filmie tam.
Dobra.
Dobra.
Dobra. To. Weź to napisz, nie wiem, butelka wody.
Tutaj?
<laughs> Nie, ta na butelce.
Czekaj. Już, już, już. O, i taki uśmieszek damy. Dobra.
Jeśli będzie 0 punktów, to ja nie wiem.
A jak będzie na 100%, bo my nagrywamy filmik, więc tak zawsze jest.
To niesprawiedliwe.
Dobra.
Weź, nie bądź taki.
Ciu, jestem. Chciałem mieć takiego fajnego skina, tylko że cholera mi nie wyświetlają się te skiny. Na Minecraft.
Masz skina u mnie.
U ciebie mam, ale na filmie nie będzie.
Kakashi.
Niestety.
No to ogar jakoś to. Nie wiem.
Nie wiem.
Zaktualizuj czy coś.
Właśnie, czat, napiszcie w komentarzu, czy da się zaktualizować tak, żeby skin się wyświetlał.
Czat. Pozdrawiam czat.
<laughs> Pozdrawiam czat.
Siema.
No bo to będzie na premierze, więc wiesz.
Siema.
Tak samo jak w tamtym filmie.
Wow.
No.
Wow.
Dobra.
Dobrze. Genialnie. Czekaj, dobra. Jeszcze będzie flaga na ziemi.
Mhm.
To będzie cudowne.
Dobra, flaga Rosji. Pikna flaga.
Ja wiem.
No.
Co by tu jeszcze dodać? Czekaj, czekaj, czekaj. Może jakieś efekty trzeba.
No.
Czekaj. Wygląd terenu?
Trzeba, trzeba.
Nie.
Ja jeszcze muszę ogarnąć ten program montażowy ogólnie jakiś tutaj, żeby to nagranie też ładnie tak wyglądało, jakąś muzyczkę dodać, coś takiego.
Już wiem, czekaj.
Tak jak inni ci youtuberzy.
O Boże.
<laughs> O kurde, ależ... Wow!
Wow.
Zrobiła, o kurde.
<laughs> Widzisz?
No.
Widzisz? No. Czekaj, czekaj, ja to...
Naprawdę szok, w szoku jestem totalnym. W sumie takie dwa mecze zrobimy.
To jest prawdziwa butelka wody.
Żeby nie był taki długi film, to dwa mecze zrobimy.
Dobra.
Jest już 8 minut.
<laughs>
60 sekund, 60 sekund.
To nie wygląda jak butelka wódki, nie? A dobra, dobra, dobra.
To wygląda... Nie wiem, <laughs> nie wiem za ile to dostaniemy punktów. Dobra.
Typowo zrobię buźkę, czekaj.
Dobra.
O. Idealnie, no spójrz na to, spójrz, czekaj. Nie no, perfekt.
No.
Pięknie. Idealnie.
Zarąbiście.
<laughs> Będzie 0 punktów.
Ej, teraz będzie ocenianie, czekaj. Czekaj, czekaj.
Co?
No dobra, to nie jest nasze.
A.
Ja dam OK.
Ja pierdzie. <laughs>
Ja dam OK.
Michał, no okej.
5 punktów, wiesz. Ja przynajmniej nie jestem taki, żeby ktoś, żebym dał 0 punktów. To nie jest nasze.
Water. Nie no, no spoko. Jest okej.
13 punktów.
13, dobra. U nas będzie zero, u nas będzie takie zero.
Czekaj, czekaj.
Takie.
To nie jest nasze. Ej, to jest fajne. To mi się podoba akurat.
To jest w ogóle. Okej. Nie no, jest fajne.
Gaz. A, czyli chodziło...
Jest fajne. Tu, o, tak dużo.
Nikusia.
Okej.
To nie... Czekaj.
<laughs> Co to jest?
A to nie jest chyba... Nie, jest tematem zgodne, patrz. To jest tu woda. To jest tu woda jest. Dobra.
No dużo, dużo, nie powiem.
Mi się wydawało, że to nie jest zgodne z tematem, ale to było, no bo ktoś tam dał.
O, ale to jest ładne.
To nawet pomysłowe bym powiedział.
Ej, to jest ładne.
Mamy takie fajne.
Ale toksiki. A to jest ładne. Czemu tak mało? Jest serio ładne.
<laughs> O, ale gówno ktoś napisał.
Jakie to jest duże.
Dobra, to zasługuje na epickie w sumie. Tak szczerze. Szkoda, że nic sobie nie możemy przyznać czegoś takiego.
No to by było niesprawiedliwe.
No.
<clears throat>
To nie jesteśmy my. No ja teraz nagrywam. Nie dzwoń. <laughs>
Jezu.
Tak, ja musiałem wyciszyć telefon. Powiedziałem o 23.
Dobrze.
A.
<clears throat> Dobra.
Sunder.
Czekam na nas. Dobra, o Boże, to my.
O, to jest nasze, czekaj. Super duża kupa. A to nie chyba nie u nas. Fajne ktoś napisał. O.
Jej, ale miło.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, i nawet dobrze, jest 29 punktów.
Wow! <laughs> Jest dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobrze, widzisz.
My mieliśmy drugie miejsce, dobra, fajnie.
O, drugie miejsce! Drugie miejsce. <laughs> Widzisz, ze mną nie masz 0 punktów.
No.
Nie, nice, nice.
Jest, a patrz, jaki fajny skin tutaj jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Ma jakaś na... Tutaj jestem. Tu jestem. To jest spoko.
A to dwie osoby.
Tutaj, nie tutaj. Tutaj.
Gdzie?
Tu gdzie jestem ja. O, popatrzcie, teraz weszłem na tego typa. Tu jestem.
No to są dwie osoby naraz. Obok siebie.
Jak dwie osoby? To jest jedna osoba.
No nie, to jest dwie osoby naraz. Nie widzisz?
Jak to? To na filmie zobaczysz, no zobacz sobie, to jest jeden typ. Aha!
O nie jest, o! <laughs> Okej.
Dobra, ja dam... Co to za...
Obóz, obóz harcerski. Obóz.
Nie wiem, jak to zrobić, chyba tak za bardzo.
Normalnie las robisz. To będzie dobre. Ja chcę.
Mhm.
Obóz.
Dobra, dobra.
Obóz. Jest, dobra. No tak.
Zbuduj budowlę, dobra, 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 dobra. To co, to...
A już to zrobię.
Ja biorę...
Czekaj.
Wiesz co, możemy ja zbuduję taki budynek, wiesz, w środku tego, w środku lasu.
A, trawa, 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 dobra.
Coś takiego.
Nie, nie. Trzeba zrobić takie małe namioty, okej? Ja robię drzewa, to zrobisz namioty.
No.
Zrobię jakieś namioty, okej?
A gdzie to są namioty, tak ci powiem.
Proszę. Ty masz zrobić! Oni są gotowe. Zrób je. Po prostu. Dobra?
No dobra, no. <laughs> Boję się, że będzie ze mnie śmiać, czekaj.
Boisz się.
Dobra.
Nie przesadzaj.
Nie mam takich zdolności jak ty.
Wow. No. Zatkałem znowu w drzewie! Zostaw mnie! Dobra. No! Nie mogę wyjść z drzewa!
O, no widzisz, jakaś Kasiunia też ma problem.
Pomóż!
Gdzie ty jesteś?
O. O. <laughs> Nieważne.
Boże. Dobra, i teraz... Hop. No ja też się ogarniam.
Drzewa mnie atakują. W ogóle nie wiem. Dobra.
Dobra.
Drzewa, drzewa, drzewa. Drzewo. Drugie drzewo. O. Nie wierzę. Michał.
Co tam?
Podejdź tutaj, Michał. Jestem pod drzewem. Przyjdź tutaj.
Gdzie ty jesteś? Ja muszę budować.
Pod drzewem. Bo...
Gdzie?
Dobra, czekaj.
Dobra.
Pod drzewem.
Dobra, teraz coś robię, czekaj.
To, dzięki!
<laughs> No bo ja mam 3 minuty, a nie chcę dostać 0 punktów, tak jak ostatnio.
Ja chciałam wyjść z drzewa.
Dobra, i teraz tak.
To jest moje marzenie. No.
O.
Zostaw mnie. Dobra, jest.
I pasowało... Czekaj, masz coś takiego jak osadnicy, coś takiego?
Mhm.
No to wrzucimy tych osadników tutaj, czekaj.
Mhm.
Tutaj akurat.
Okej.
I napiszemy taki obóz harcerski, coś takiego. Hop, hop, hop. I tutaj zrobimy taką bramę, czekaj. Tu było coś takiego jak... Czekaj, drzwi to nie wiem w sumie. W sumie można byłoby tutaj drzwi zrobić. O, takie bramy. I tutaj na przykład... Dobra, i...
Trawa, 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 trawa. Trawa, trawa, dobra, czekaj.
Okej, dobra. Okej. I teraz... Czekaj. Gdzie to jest? To jest to i tutaj napiszemy...
Aha, sorry. Gdzie to jest? A, dobra, to jest tu. O, coś takiego. Była to jeszcze taka tabliczka, w sensie na budynek, ale już zapomniałem, gdzie to jest. Tak mi się wydaje.
K.
Była to coś takiego, jak grałem na kreatywnym tutaj. A i teraz... Gdzie tutaj są cegły? Tu. Dobra i... Dobra. Okej.
Dobra.
60. Ej, dobra, i teraz tak.
Budowanki, budowanki. Ale skupienie.
I teraz tak, patrz. I teraz potrzebuję, żebyś tu dała osadników, w sensie do tych drzwi. Tam, gdzie są ci zombiaki i w ogóle...
Gdzie?
No tutaj. Dajesz osadników.
Pokaż.
Tutaj. Otwieram ci drzwi i tu wchodzą osadnicy.
Jakiś, nie wiem, kurna, obóz Przepraszam.
O, dobra. Dobra, dobra.
<laughs>
Dobra, wychodź już. Dobra.
Czekaj, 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 jeszcze więcej.
<laughs> Dobra. Teraz czuję się tak, jakbym był w kościele normalnie.
<laughs> Idealnie.
<laughs>
To zasługuje na 0 punktów.
Cicho, nie obrażaj. To był dobry pomysł. O. Dobra. Koniec czasu.
Ale wyszło gówniano.
<laughs> Dobra. Ej, my teraz oceniamy.
<laughs> Dobra. Mnie sobie o jakiś namiot, a nie, co to w ogóle jest? Michał.
Dobra, dobrze.
Co zrobiłeś? Wow, what the...
Dobrze było.
Aha. Ciekawe. O!
To jest dość fajne, bym powiedział. Nawet spoko.
Co to jest? Ale to nie jest obóz harcerski. Więc...
No w sumie nie na temat, no ale... Ozdoby spoko ogólnie.
No to prawda. O, jest nasze.
O, Jezu, ja jestem w lesie. Co to jest nasze?
To jest nasze.
Czekaj. Uśmieszek.
<laughs> 15.
15 punktów, dobra.
No bo jest brzydkie. O. Wow.
Dobra.
Nie no, jest...
Ej, ale to jest fajnie, jak tego gościa ten. O kurde, ale spoko on jest. Dobra.
Chodziło właśnie o takie mi chodziło o namioty. O takie coś mi chodziło.
A, o takie. No to sorry, to. Mogłem coś takiego zrobić, dobra.
Tak, o to chodziło. A ty nie wiem, co ty zrobiłeś.
Cicho, ja jestem pomysłowy. Ja jestem pomysłowy.
Mhm.
Dobra.
Mhm.
A tu jest spoko akurat obozowisko, bym tak powiedział, takie małe. No, tu jest spoko.
Takie mini.
No.
Ale mało, no okej. Mało.
Dobra.
Jest, ale toksiki tu są same.
No.
Nie fajnie trochę. Co to jest? <laughs> To niezły obóz.
Dokładnie.
Ile? To zostało dużo. Wow.
Pewnie ma kolegów na tym serwerze, dlatego. O kurde, co to jest? To nie jest obóz chyba.
To nie jest <laughs> chyba.
Co to stworzył to? Jakiś Armageddon, obozy pracy w Rosji.
No, no na pewno nie obóz harcerski, nie?
<laughs> Ktoś napisał. No to się zgubiłem prawie.
Okej, to jest ładne, to jest ładne.
To jest spoko.
To jest fajne. Mhm.
Spoko.
Fajne, fajne.
Kopsoman.
Okej, nie.
Okej, dobra.
Tutaj, czekaj, zajęliśmy.
Okej, no to w sumie możemy się już pożegnać z odcinkiem. Ile to nagrywaliśmy?
No, chyba tak.
O, 23 minuty, dobra. Dobra, dziękuję wam za oglądanie, dawajcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie.
Dobra. Ja też dziękuję. Pa, pa.
Siemka!